A to kto?
Nikt ważny. Jak mówiłam, o szczegółach podyskutujemy później. Król akceptuje dokument w jego obecnym kształcie.
Że też dożyłem czegoś takiego.
Możemy przypieczętować traktat.
Ile musiałbym ci zapłacić, żebyś uciął jej teraz łeb?
Jak za Erynnie.
Kuszące.
Król zapewnia, że wypełnimy
Chętnie zrobiłbym to gratis.
Król zapewnia, że wypełnimy wszystkie.
Nic nie da się zrobić?
Za późno.
Król zapewnia, że wypełnimy wszystkie warunki do letniego przesilenia.
Zanim podpiszę, chciałbym usłyszeć to z ust samego króla.
Svanrige?